Zajebisty pociąg! Kurwa, upadek!
O!
FreakyGamerzz umiera.
<clears throat> Widzowie, um, <clears throat> tutaj się oplułem telefon. To nie będzie wesoły odcinek. Nic nie widać, jest ciemno jak w dupie. Zimno jak skurwysyn. Jest godzina, jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści siedem.
Kurwy!
Jeżeli ten film pojawił się przed tą godziną, to znaczy, że nie jesteście kurwa w Polsce. Jesteście w innej strefie czasowej i najpierw, ja wiem, że nic nie widać, naprawdę, ja wiem, no jestem świadom. Tu jest Marcin, tak, ja pokazałem go, ale <laughs> nic nie widać, dobra.
Nic nie widać!
I jest yy, z medalem trzeba wyjaśnić sprawę.
Tak.
I to wygląda tak, że medal miał być wczoraj, nie było go, miał być dzisiaj, nie ma go, otrzymałem telefon, że mam dosłać skurwysynom jebanym cztery pięćdziesiąt, które nie wiadomo skąd się w ogóle wzięło.
Dodatkowe pięćdziesiąt.
I nie wiem dlaczego mam im je dosłać. Nie znalazłem takiej informacji, podali mi numer telefonu, który nie działa. I krótko mówiąc, medala będziemy mieli najwcześniej w przyszłym tygodniu. Tak?
Czyli tak gdzieś obstawiamy wtorek, środa.
Środa, wtorek, środa, coś takiego.
No.
A już zaczyna być coś widać, nawet widać auta, które jadą. Niech ludzie widzą, to jest, to jest Bytom, to jest stare, porządne niemieckie miasto na Górnym Śli- Śląsku.
Tak jak to vlogerzy robią, nie?
E,
Tak dziś.
e, czekaj, coś miałem powiedzieć. E,
Medal?
e, nie, nie, nie wiem. Kurwa, katedra w Notre Dame! <coughs> Mi się zawsze jak zaczynam nagrywać. Witam Państwa serdecznie, z tej strony Max Golonko i a przed...
Patrzcie na to skurwielstwo. Jak daje.
A Marcin chciał robić lipsynka tak zwanego, ale nie wyszło. Znajdujemy się w centrum handlowym Agora Bytom. Um,
Siedzę na schodach.
e, ja nigdy nie byłem dobry w vlogowaniu, vlogi są dla chujów. <laughs> A, a.
Tak teraz idź kurwa z lustrzanką za dziesięć tysięcy, nie? I tak. Nagrywam jak idę do domu. <laughs>
A, a, no właśnie, tak to wygląda mniej więcej. To, e, to jest ten, że można, nie wiem, pokazać swoją rękę na przykład ludziom.
Stanął mi.
Albo tak bardziej w artystycznym wykonaniu, tak.
Slow-mo.
I z drugiej strony, nie, że... A, kurwa...
Że ma się dwie.
Nie, to jest bez sensu.
Nie, nie, przykro mi, ale nie jestem ani czarno-białym vlogiem, ani... Co się stało?
No.
Um, nie, nie jesteśmy ani czarno-białym vlogiem, ani, le, ani ciężko stronniczy, ani też nie jesteśmy e, ten e, B E M siedem tysięcy, ani pełnym vlogiem.
Pełnym vlogiem. Ani pełnym vlogiem.
Pusty vlog, ty cyganie. Czy też napełnionym vlogiem. Vlogi nam nie wychodzą, my nie umiemy robić wiele z oprócz robienia kretynów z siebie.
<laughs> Seks.
To zmienimy koncepcję, to jest ZrytyBeret. Aha, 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 ZrytyBeret. Aha, aha, aha. Marcin Bansuj. Marcin gdzieś idzie. <laughs> Aha. Co by mu tu zrobić? Kurwa, jestem taki zły. O. Glizdy takie. Daj na frytka.
No, kurwa.
Albo siedem. Chciałem Państwu przedstawić sztukę pomnażania pieniędzy. Mamy tutaj dwa złote. Robimy tak, nie? Mamy <laughs> dwanaście złotych.
dwanaście.
Mamy siedemdziesiąt dwa złote.
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa.
Sześć... Kurwa. Kurwa. O kurwa! Zimno! Zimno!
Podsumowując.